Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marek Durmała, dzień dobry. Proszę uważać tam na drogach, bo bardzo ślisko. Moim Państwa gościem Daniel Beger, prezydent Świętochłowic, który dojechał na czas i punktualnie uważał na drogach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, jeżeli jesteśmy na tej drodze do odnowy służby zdrowia, to zapytam, jak to wygląda z perspektywy Świętochłowic. Dzisiaj Rada Ministrów pochyli się nad tym tematem. Wiemy już, że dziewięćdziesiąt placówek w skali kraju tak oficjalnie przekłada zabiegi na przyszły rok.
No ten rząd i poprzedni pochylają się nad tym tematem już od, to nie jest kilka, to jest kilkanaście lat tak naprawdę. Ten system jest już niemal trupem tak naprawdę i nie ma sensu go reanimować. To jest moje prywatne zdanie. Chociaż też jako włodarza, który ma w strukturach szpital powiatowy, uważam, że system zdrowia jest całkowicie do przewrócenia o sto osiemdziesiąt stopni.
Przewrócenie ma polegać na tym, że dojdzie między innymi do konsolidacji. Nie może być zbyt dużo porodówek na kilometr kwadratowy. Czy wy jako samorządowcy jesteście w stanie się w tym zakresie dogadać? Kto ma lepszy szpital, kto ma lepszy oddział? Bo nie sądzę.
Takie rozmowy trwają z racji tego, że mamy sąsiadów po prawej, po lewej stronie, czyli Chorzów, Ruda Śląska, z włodarzami takie rozmowy trwają. Natomiast ja mam wrażenie, że ten problem to nie jest kwestia dogadania się włodarzy, a jednak um, ludzi, którzy Tą, funkcjonują w tej branży trochę takiej hermetycznej, zdrowotnej i to tutaj by trzeba było szukać rozwiązań, a nie na poziomie samorządowym. Najlepiej, gdyby te szpitale całkowicie odsunięto od miast, skoro nie mam wpływu ani na koszty, ani na przychody, bo nie mogę decydować ani o wynagrodzeniach lekarzy, ani o e, kwotach świadczeń, jakie świadczy e, szpital, no to w takim razie zabierzcie ten szpital z miasta, w sensie takim, żeby właścicielem się stało czy to wojewoda, czy ministerstwo i wtedy myślę, że ten problem szybciej by się rozwiązał.
Problem na pewno nie leży w pieniądzach, takie mam wrażenie, bo te nakłady z P K B rosną rok do roku. Rzecz w tym, jak te pieniądze wydawać.
No i właśnie tutaj dochodzimy do pewnych takich kuriozalnych e, sytuacji, które również miały miejsce w, w naszych miastach, bo dzielimy się tą wiedzą. E, e, najważniejszy problem to jest jednak kwestia tej struktury własności. Gdyby szpitale, e, służba zdrowia została w rękach ministerstwa czy w rękach przedstawicieli ministerstw w województwach, to myślę, że naprawdę ten problem dałoby się szybciej rozwiązać i to wcale nie problem pieniędzy byłby najistotniejszy.
Czyli nie centralizacja, tylko decentralizacja, ale jednak pod resortem zdrowia, takie śląskie kasy chorych?
Ale jeżeli ja nie mam wpływu ani na wysokość kosztów czy, czy wycenę tych świadczeń, bo to narzuca N F Z, jeżeli nie mam wpływu na wynagrodzenia, bo co chwilę słyszymy o podwyżkach ze strony Ministerstwa Zdrowia, no to w takim razie nie powinienem być więźniem tego układu.
Są protesty tam, gdzie porodówki mają być likwidowane, chociaż mówi się, że tak naprawdę przenoszone. Nie ma się co wcale ludziom dziwić, ale wie pan prezydent doskonale, jak to mniej więcej wygląda. Skojarzenie ludzkie polega na tym, że czy szpital wojewódzki, powiatowy czy miejski, to będą dzwonili do Begera.
Dlatego też mówię o tym, że system służby zdrowia jest całkowicie do odwrócenia o sto osiemdziesiąt stopni. Powinniśmy edukować ludzi o tym, kto jest rzeczywiście właścicielem, ale <clears throat> zostawiając oczywiście to, co dobrze funkcjonuje w miastach, które się tym zajęły. I jeśli chodzi o porodówkę, to ja bardzo serdecznie zapraszam wszystkie mieszkanki czy wszystkie słuchaczki Radia Piekary, które mierzą się z tym zamiarem, żeby urodzić dziecko właśnie do naszej porodówki, która naprawdę jest fantastyczna. Pozostałe oddziały są trochę słabsze i tutaj jest ten element, kiedy warto by było, żeby ministerstwo przyjrzało się temu, które są potrzebne, a które nie.
W części radiowej ostatnie pytanie. Jedzie pan za chwilę do Warszawy odebrać nagrodę za zrównoważony rozwój. Bardzo prestiżowa kategoria. Czy to znaczy, że budżet chociażby świętochłowicki jest taki, jakby pan oczekiwał?
No nie do końca, bo tutaj oceniamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli to wszystko, co mieliśmy w budżecie, czyli kwestie finansowe, kwestie
Mhm. Sporo się w takim razie zmieniło na gorsze?
w roku obecnym.
Tak.
Zdecydowanie tak.
Z czego to wynika? Mówi się o tym, że budżet państwa tak napięty ze względu na to, że rząd patrzy łaskawym okiem na samorządy, daje dodatkowe pieniądze. Nazywa się to kroplówką, a propos służby zdrowia.
Kroplówka była w dwóch poprzednich latach, ona była większa dla Świętochłowic, było pole manewru, było, była możliwość rozmowy, była możliwość takiego partnerstwa, jeśli chodzi o, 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 o polityków. Dzisiaj niestety jest to troszeczkę ograniczone.
Jakie pieniądze w takim razie? Dla porównania, tak żeby słuchacze wiedzieli.
W tym roku dostaliśmy, choć jeszcze nie wpłynęły te pieniądze, nie, niewiele ponad dziewięć milionów złotych, a w ubiegłym było to trzydzieści.
Niektórzy samorządowcy powiedzą, pan narzeka, jest o niebo, o niebo lepiej niż było.
Jest rzeczywiście lepiej dla tych, którzy mają e, duże miasta pod sobą, którzy, które mają e, dużo większą powierzchnię terenów, ale nie ukrywajmy, tak naprawdę mieszkaniec Świętochłowic od Katowic czy od e, Warszawy niczym się nie różni tak naprawdę. Wielokrotnie to są nawet bardziej wartościowi ludzie, choć nie chciałbym tutaj kategoryzować, natomiast nie powinniśmy patrzeć tylko i wyłącznie przez pryzmat samej powierzchni miasta czy ilości mieszkańców, ale również spojrzeć do tego, kto co sobą reprezentuje. Skoro miasto dostaje nagrodę za zrównoważony rozwój, to znaczy, że włodarze tego miasta, Beger i jego zespół, potrafili poukładać budżet w taki sposób, żeby starczało na wszystko.
Nie zwalniamy, a wręcz przeciwnie, rozpędzamy się w dogrywce w sieci, bo będzie o wielkim żużlu w Świętochłowicach. Warto zostać z nami. Dziękuję radiosłuchaczom. Uważajcie na drogach. Daniel Beger, prezydent Świętochłowic, moim Państwa gościem. Wracając do finansów, chce Pan powiedzieć, że ta koncepcja rozwoju samorządów będzie polegała na tym, co już trochę znamy. Mają się rozwijać duże miasta, a przez rozwój dużych miast będą rozwijały się te ościenne, trochę mniejsze.
No, właśnie w taki sposób wygląda ta ustawa, która mówi o dochodach samorządów i wiemy, bo rozmawiamy z samorządowcami z całego kraju, że to nie jest najlepsze rozwiązanie. W sensie to nie jest też optymalne rozwiązanie, bo ono jednak, jakby nie patrzeć, preferuje tych, którzy rzeczywiście mają u siebie siedziby największych firm, a za tym idą oczywiście większe pieniądze, pomimo tego, że w tych firmach pracują mieszkańcy takich miast ościennych jak, jak na przykład Świętochłowice. I jest to wielką niesprawiedliwością traktowanie, traktowanie w taki sposób, że tam, gdzie są duże firmy, tam będziemy inwestować. Ja bym jednak sobie marzył taki rząd, takich ludzi, z którymi można porozmawiać, można pokazać im te zalety, jakie są w takich miastach, powiedzmy tych obwarzankowych, jak Świętochłowice, gdzie jest jeszcze dużo do zrobienia, gdzie ludzie, którzy pracują w tych dużych miastach, mają swoje potrzeby w tych mniejszych, tam gdzie mieszkają. Czyli tak jak w Świętochłowicach, mają potrzebę skorzystania z hali sportowej, z żużla, z wielu dróg. Natomiast no, te pieniądze większym strumieniem jednak płyną do tych dużych miast.
Czyli pan będzie spał spokojnie i bardzo dobrze wtedy, kiedy mieszkańcy Świętochłowic nie tylko tam będą spali, ale będą też pracowali i odprowadzali podatki, co istotne.
Zdecydowanie tak. Nawet kwestia Janusikowego. To nie jest system wyciągnięty z ery osiemnastego dziewiętnastego wieku, gdzie rzeczywiście takie rzeczy miały miejsce, ale to jest, to są takie działania sprawiedliwe, które, mówię, pokazują tak naprawdę, czy dany człowiek jest gorszy czy lepszy od tego, który mieszka w małym, w małym czy w dużym mieście. To, że lokalizacja jest taka, a nie inna, na to wpływu nie mamy. Na mieszkańców oczywiście mamy. Ci wybierają tam te miejsca, które więcej oferują nie tylko pod względem pracy, ale również relaksu. Jeżeli miasto Świętochłowice nie będzie miało wsparcia z rządu, czy z Komisji Europejskiej, czy z innych organów do tego, żeby się rozwijać, to tak naprawdę poza sypialnią, poza doglądaniem tego, czy mieszkańcy kładą się o dwudziestej drugiej spać, włodarz nie będzie miał tak naprawdę nic do, do, do robienia.
Przez wiele lat, żeby nie powiedzieć dekad, pomagały w rozwoju środki unijne. Sukces rządu, czyli pieniądze z K P O. Pytanie tylko, czy one wpadną do odpowiedniej szuflady, na przykład do Świętochłowic na realizację projektów, o których mówicie od dawna, bo od dawna też czekacie na te środki.
Ja mam bardzo duże wątpliwości. Oczywiście bierzemy udział w pracach organów, które decydują o tym, czyli kwestia subregionów, kwestia nawet spotkań z poszczególnymi ministrami w ministerstwach. Natomiast cały czas mam takie wrażenie, zresztą pracując ponad piętnaście lat temu w Urzędzie Marszałkowskim, kiedy zaczynaliśmy tą pierwszą dużą transzę w okresie dwa siedem dwa trzynaście, ówczesna moja pani dyrektor Elżbieta Bieńkowska mówiła o tym, no nic nie zrobimy na to, że każde euro, do, które dostajemy, to i tak w siedemdziesięciu centach wraca z powrotem do Niemiec. Ja bym sobie życzył, żeby jednak ten rozwój Polski wyglądał trochę inaczej.
Ale są takie projekty, na które liczycie bardzo mocno, które gdzieś tam zarysowaliście mieszkańcom, być może w trakcie kampanii ostatniej wyborczej, samorządowej. A teraz dostrzega pan, że z tymi pieniędzmi może być problem, bo tu chodzi oczywiście, żebyśmy państwu wytłumaczyli też o wydatkowanie tych projektów, o czas ich realizacji, który się mocno skurczył.
No więc właśnie, zostaje nam półtora roku na rozdysponowanie środków z K P O. To jest, przypomnę, sześćdziesiąt miliardów euro. To są pieniądze, których nie da się tak po prostu wydać w tydzień, rok czy nawet dwa lata. Te projekty wymagają konkretnej dokumentacji projektowej, wymagają przeprowadzenia procedur przetargowych zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych i potem jeszcze realizację, wybór wykonawcy, więc To nie jest półtora roku na przygotowanie dużych projektów, to jest nierealne tak naprawdę dzisiaj. I wiemy, że tak celem chyba będzie tak naprawdę kwestia refinansowania tych inwestycji, które albo się dzieją teraz, albo zostały już zakończone, bo wiemy, że ten okres dofinansowania on sięga roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Czy na tym ma polegać dalej rozwój kraju, Europy? Mam poważne wątpliwości.
No to w takim razie edukujemy się dalej, trochę z księgowości i trochę z ekonomii. Jednym z obciążeń budżetu w Świętochłowicach, jak i w innych oczywiście miastach, to podwyżki dla nauczycieli. Nikt nie ma wątpliwości, że powinni je otrzymać. Natomiast jak to wygląda, jeżeli chodzi o per saldo budżet miasta i perspektywę na kolejne miesiące?
No już szacujemy, że znaczy w tym roku to jest ponad trzydzieści procent środków własnych, czyli tych, które dostajemy, czy, czy zwracane są nam z podatków, które musimy przeznaczyć na oświatę. Przyszły rok wygląda gorzej. Natomiast co mnie bardziej martwi, to kwestia tak naprawdę tych alokacji czy subwencji, które mają iść za wynagrodzeniami. Pamiętajmy o tym, że grupa społeczna nauczyciele to jest ta, która ma płacone z góry. Czyli tak naprawdę jeszcze za niewykonaną pracę my musimy już im zapłacić. E, istnieją obawy, zbliżamy się do końca roku, że nie będziemy w stanie wypłacić wynagrodzeń za styczeń, na początku stycznia, ponieważ te pieniądze przyjdą do nas dopiero pod koniec. A kwestie podwyżek, one też w pewien sposób jeszcze dodatkowo utrudniają tą możliwość i wyjdzie na to, że będziemy musieli się kredytować, żeby my jako gmina, żeby móc zapłacić wynagrodzenia nauczycielom, co uważam za skandaliczne.
To jak to jest w takim razie, panie prezydencie, jak słyszę, że dobrze już było trochę, a jednak pan podtrzymuje to, że Świętochłowice zasługują na wielki żużel, chociaż w tej pierwszej kampanii wyborczej to były co prawda inne Świętochłowice, inne Świętochłowice, inne stany zadłużenia. Mówił pan, że nas nie stać na to.
Mówiłem o tym, bo było wiele takich działań, które musieliśmy powstrzymać i to na dwa lata, kiedy odzyskaliśmy płynność finansową. Mniej więcej w połowie dwa tysiące dwudziestego roku odeszliśmy od tego miana potencjalnego bankruta, które, które, które się pojawiło pod koniec osiemnastego roku, bo tak rzeczywiście wyglądał budżet miasta. <clears throat> Natomiast z każdym rokiem, i to dowodzą też dzisiaj te rankingi między innymi Rzeczpospolitej, która mówi o zrównoważonym rozwoju, gdzie pokazujemy, że byliśmy w stanie zbilansować pewne działania, zdywersyfikować wydatki, ograniczyć oczywiście koszty administracyjne. E, przypomnę, że do dzisiaj jeżdżę bez kierowcy i, i, i daję sobie z, z tym radę, więc to są pewne takie działania, które sprawiły, że dzisiaj możemy już mówić, wrócić do tematu em, wielkiego żużla. Jesteśmy na etapie projektowania trybun i etapów, kiedy będziemy mogli to realizować. Chciałbym, żeby to się stało w przyszłym roku. Natomiast e, też nie ma co ukrywać, że jesteśmy troszeczkę zakładnikiem dokumentacji, która wcześniej powstała, e, czyli ta jeszcze z dwa tysiące szesnastego roku. I e, no, mamy pewne opóźnienia. Wykonawca, który, który przygotował wówczas tą dokumentację, dzisiaj, e, dzisiaj ma pewne opóźnienia, żeby przygotować nam te etapy. Natomiast no, ja, we mnie jeszcze dużo wiary jest i wierzę w to, że w dwudziestym szóstym roku rzeczywiście będziemy mogli do rozgrywek ligowych wrócić. Może nie w, przy pełnym stadionie około dziesięć tysięcy czy osiem tysięcy, ale przynajmniej trzech powinno to się udać.
Tu nie chodzi tylko o igrzyska, ale o zbudowanie takiego konceptu sportowego, który udźwignie miasto. Zdaje sobie pan sprawę z tego, że w wielu miastach, jak chociażby przy budowie stadionu Górnika Zabrze, zaciągnięto duże kredyty. Widać to teraz, jeżeli chodzi o persaldo budżetu miasta. Natomiast taka była wola mieszkańców, żeby Górnik Zabrze miał stadion na miarę swoich możliwości. Czy tak będzie w przypadku Świętochłowic? Gigantomania, czy macie to policzone i co z otoczeniem biznesowym? Mam na myśli tym, że zawsze taki sponsor tytularny jest na pewno mile widziany, o ile nie powiem niezbędny.
Nigdy nie pozwolę na to, żeby dopuścić do takiej sytuacji, jaką zarówno ja zostałem, zastałem w osiemnastym roku, ani też taką, do takiej sytuacji, z jaką zmaga się dzisiaj prezydent Zabrza. Wszystko zostało tak naprawdę opracowane i ja od samego początku mówiłem mieszkańcom, że musimy krok po kroku odbudować wszystkie dziedziny życia, w tym również tą sportową, i to się dzieje. Oczywiście należy też sobie zdawać sprawę z tego, że jednak żużel w Świętochłowicach to jest wielka historia, to jest wielka tradycja. W ubiegłym roku świętowaliśmy siedemdziesięciopięciolecie klubu i dwa lata wcześniej. Natomiast też pamiętajmy o tym, że to jest klub, jedyny klub, który jest w metropolii naszej górnośląsko-zagłębiowskiej. I tu jest wielki potencjał tak naprawdę. Kiedy odbywały się zawody w ciągu ostatnich dwóch lat, już pojawiali się ludzie, którzy chcieli przywrócenia tego sportu. I nie mówię tutaj tylko o działaczach klubowych, ale również o tych sponsorach, osobach prywatnych. I wierzę w to, że pokazując im kolejne wydarzenia, ruszając z ligą w dwudziestym szóstym roku, będziemy w stanie odbudować to i nie mówię, że od razu marzymy o Ekstralidze, natomiast jeśli pojawi się taka możliwość i taki sponsor, to oczywiście fajnie by było.
A zatem jest duża obietnica w studiu Radia Piekary. Zapytam o kolejną, złożoną nie tyle przez pana, bo to jest temat, o którym też mówi się od wielu lat. Zbliża się osiemdziesiąta rocznica tragedii górnośląskiej. To są bardzo trudne, ale ważne karty historii Górnego Śląska, które z pewnością warto przypomnieć. Miałby, miał być pomnik na rocznicę. Nie będzie.
Nie będzie pomnika, ale to nie jest kwestia niechęci ani ze strony mojej, ani ze strony Urzędu Marszałkowskiego czy, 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 czy Ministerstwa Kultury. Nie jest to też zła wola wszystkich środowisk, które się skupiają wokół tej rocznicy. Kiedy zajrzeliśmy do projektu sprzed dwudziestu lat, który miał się, miał być zrealizowany na terenie dawnego obozu, doszliśmy do wniosku, że to jednak już nie przystoi. To, to, to nie jest ta epoka, w związku z czym e, przystąpiliśmy do prac związanych z tym, żeby najpierw zagospodarować teren, który, e, na którym ten obóz wcześniej funkcjonował. To jest działka wciśnięta między ogrody działkowe. I chcie, dla mnie kluczowa jest przede wszystkim, przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa. Dzisiaj, kiedy stajemy przed bramą obozu, dawnego obozu Zgoda, te uroczystości mają miejsce również na ulicy.
Tak, jest normalna droga, jeżdżą samochody, tak? Trzeba zamykać drogę.
Zamykać drogę, ewentualnie postawić straż miejską, która, czy policję, która, która kieruje ruchem. My chcielibyśmy tą całą część przenieść do środka tej działki i brama zostanie. Natomiast kwestia zagospodarowania, czy tam powinien powstać pomnik dodatkowy, czy, czy jednak nie wznieść bardziej, czy podkreślić rolę tej bramy, która, przypomnę, jest oryginalną bramą z dawnego obozu.
Mhm.
To jest jeszcze kwestia tak naprawdę do ustalenia. Na razie kwestia bezpieczeństwa to jest to, co cały czas mi przyświeca i wierzę w to, że razem ze Stowarzyszeniem Architektów, być może z architektami z Politechniki Śląskiej bądź innych uczelni przygotujemy zagospodarowanie tego terenu i na to chcemy poświęcić przyszły rok, po to, żeby w dwudziestym siódmym roku to już powstało.
Tyle, że pan prezydent doskonale wie, że takie rocznice mobilizują do tego, żeby znaleźć środki na to. To, to, to nie są tanie rzeczy, mówiąc w dużym skrócie, biorąc pod uwagę potrzeby, które są w Świętochłowicach. Skoro następna rocznica za pięć lat, osiemdziesiąta piąta, bo to brzmi dumnie, czy nie obawia się pan, że gdzieś ten impet zostanie wytracony?
Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że miasta Świętochłowice nie stać na to, żeby wyłożyć trzy miliony złotych po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom tych uroczystości. A z drugiej strony, dlaczego miasto Świętochłowice ma brać na siebie cały ciężar związany z tym, że około dwóch i pół tysiąca osób tam zmarło.
Biorąc pod uwagę, że to jest Śląsk jest w granicach Polski, tak, niedawno mieliśmy Święto Niepodległości, biorąc pod uwagę, że tragedia górnośląska to historia Polski.
Polski i Europy. Pamiętajmy, że tam nie tylko Polacy umierali, ale również e, przedstawiciele różnych innych narodów, stąd też e, to powinien być taki trend czy, czy akcja tak naprawdę wszystkich, a nie, a nie samych Świętochłowic.
Czyli mówiąc krótko, taki koszyk na te pieniądze, tak żeby ten projekt mógł być zrealizowany. O pieniądze zapytam i o czyste powietrze. Posypały się mandaty w Świętochłowicach za palenie śmieciami. Pan jest zwolennikiem tak, tego, żeby karać mieszkańców. Zostało trzynaście miesięcy, że tak powiem, do końca ery Kopciuchów.
Karanie to jest najgorszy motywator do tego, żeby mieszkańcy wzięli na siebie ciężar odpowiedzialności za to, żeby jednak zmienić źródło ogrzewania. Jestem zwolennikiem jednak zachęt takich, które sprawią, że tym mieszkańcom, dla tych mieszkańców będzie, czy to nowinki technologiczne, czy jakieś inne rozwiązania będą promocją taką, którą, którą sprawią, że to dzięki temu właśnie będą chcieli dokonać tego źródła i oczywiście świadomość tego, że w, pozostając przy tych, przy tych kopciuchach zatruwają nie tylko swoje życie, ale też swoich sąsiadów. Więc bardziej kwestia edukacji i, i, i pewnych takich zachęt niż, niż karania. Natomiast za tym muszą iść konkretne pieniądze. Dzisiaj słyszymy o historiach takich, że ludzie, którzy przerzucili się na pompy ciepła, generalnie narzekają na potężne koszty i wcale im się tego nie, wcale im się nie dziwię. Nie na tym miała, nie, nie na tym polega walka klimatyczna z ocieplaniem i z likwidacją tlenku węgla, żeby koszty przerzucać na, na, na mieszkańców. Bardziej zachęty niż karania.
Czyste powietrze to jeden z tych elementów, który decyduje o tym, a mamy z tym problem w całej metropolii, z depopulacją. Decyduje o tym, czy, czy ci młodzi ludzie tu zostaną, czy pojadą dalej, czy pojadą chociażby w Pomorskie lub zachodniopomorskie, bo ta jakość powietrza będzie zupełnie inna. Ale o tym wszystkim decydują też takie elementy, o których rozmawialiśmy już, czyli czy są to wydarzenia sportowe, czy jest ten żużel, czy jest wreszcie hala sportowa, która no wyrosła już u was, tuż obok stadionu Skałka i otwarcie szykuje nam się jutro.
Nie, hala sportowa będzie otwarta na wiosnę, natomiast jutro w czwartek otwieramy halę łukową.
Futbol przez mniejsze F, tak?
Futbol przez mniejsze F, dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu. Orlik przykryty, dogrzewany będzie. To jest jeden z trzech tak naprawdę, jedna z trzech inwestycji, która <clears throat> W niedługim czasie w Świętochłowicach powstanie. Natomiast hala sportowa, tak jak mówię, to jest już przełom lutego, marca, gdzie oddamy do dyspozycji naszych klubów sportowych pełnowymiarową halę sportową, gdzie będzie można na trzysta miejsc, gdzie będzie można rzeczywiście rozgrywki już na takim wyższym poziomie realizować.
Jak słyszymy, Świętochłowice pod względem inwestycji sportowych mają dobrą kondycję. Prezydent tego miasta Daniel Beger był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
To jeśli mogę, to oczywiście chciałbym jeszcze podkreślić, że ten element sportowy będzie widoczny już siódmego grudnia, kiedy przygotowujemy miejską choinkę. I ta choinka będzie wyjątkowa. W tym roku ona wstanie oczywiście na skałce przy scenie i będzie ona będzie, zamiast bombek zawiesimy tam piłki, piłeczki i różnego rodzaju ogumienie, nawet żużla, tak żeby...
Ktoś powie w takim razie od razu, fanatyk sportu rządzi w Świętochłowicach.
Ale przede wszystkim stawiajmy na profilaktykę, a nie na leczenie. Jeżeli zapewnimy naszej, naszym dzieciom, naszej młodzieży wystarczającą ilość infrastruktury sportowej, wówczas nie będziemy musieli tyle dopłacać do szpitala.
To bezpiecznej drogi tak na koniec do Warszawy. Niech nam dobrze mówią o Śląsku, o Świętochłowicach. Daniel Beger, Beger, przypomnę, prezydent Świętochłowic był moim Państwa gościem.
Dziękuję.
A my na koniec oczywiście szerokości Państwu życzymy. Proszę uważać na drogach, bo dziś ślisko. Z rozmową dnia wracamy jutro w Radiu Piekary o siódmej trzydzieści. Do zobaczenia.